Wejdź na handball.pl. Wszystko o piłce ręcznej w jednym miejscu. Handball.pl.
Azoty Arena w Szczecinie, z nami lekarz reprezentacji Polski Mateusz Handzlik. Nastroje dobre, ale to chyba głównie także efekt tego pierwszego wyniku w Użhorodzie, 6 bramek zwycięstwa. Ale no ciebie zapytam oczywiście o stan zdrowia naszych zawodniczek i przede wszystkim o Karolinę Kudłacz, która jest tutaj w hali i trenuje z naszą reprezentacją.
Tak jest, przyjechała Karolina Kudłacz, przyjechała Alina Wojtas. Są z nami, żeby nas wspierać, żeby czuły, że są częścią naszej drużyny. Natomiast nie będą grały, wszystkie pozostałe zawodniczki są w doskonałej formie i będą dzisiaj walczyć, bo Ukrainki nie przyjechały tutaj po to, żeby odpocząć.
Zdecydowanie. Karolina Kudłacz jest nawet w tym treningu takim zabawowym granie w piłkę. Jak sytuacja z jej stopą?
Jest świeżo po operacji w Niemczech, wszystko goi się bardzo dobrze, także mamy nadzieję i liczymy, że będziemy ją mieć niedługo do dyspozycji.
Z Aliną Wojtas to jest dłuższa historia, bo to będzie teraz długa rehabilitacja, ale Alina też już jest po tej operacji, którą przeszła w Oslo.
Tak, przeszła operację w Norwegii i zakładamy, że za pół roku będzie gotowa do gry.
No tam ciężko w tym momencie spekulować, ale jeżeli jutro Polki wygrają, awansują automatycznie do Mistrzostw Świata w Danii. Tak z punktu widzenia doświadczenia lekarskiego jest szansa, żeby ewentualnie Alina Wojtas była gotowa na grudniowe Mistrzostwa Świata.
Na to nie mamy na razie co liczyć, bo to wymaga czasu. Prawda? To jest biologia, no, nie da się pewnych rzeczy przeskoczyć, także na grudzień raczej nie.
Zobaczymy, co tam nam los przyniesie, oby już bez kontuzji, oby jutro szczęśliwie. No i kolejne 2 punkty i pewny awans do Danii.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Handbalowe bransoletki specjalnie dla Ciebie. Dwa rozmiary, aż 10 wersji. Handbalowe bransoletki I Love Handball są w 5 kolorach. Żółtym, pomarańczowym, czerwonym, różowym, zielonym i niebieskim. Handbalowe bransoletki z sylwetkami rzucających zawodniczek i zawodników są w kolorach biało-czerwonym, żółto-czarnym, pomarańczowo-niebieskim, czerwono-granatowym. Zamów na handball.pl lub pisz na reklama@handball.pl.